Zugspitze, wycieczka na Zugspitze dziś. Zobaczymy, co się tam odpiermandala. Będzie kolejna katastrofa, tym razem w Monachium, kurwa. Taliby, kurwa, porwali aeroplan i próbują uderzyć, kurwa, w wieżowiec O dwa. No i utknęliśmy w Monachium. W korku. Koło Mercedesa. Było blisko. Było blisko i bym się wpierdzielił chopu w piździsko. Że trzeba się skupić na jeździe. No widać już góry. Alpy niemieckie, strona niemiecka. Jesteśmy pięćdziesiąt kilometrów jakieś, nie? Zobacz, tutaj teraz z prawej nam się wyłonią też jakieś szczyty. Zajebiste. Godzina jedenasta trzydzieści, dwadzieścia cztery kilometry jesteśmy, kurwa, od celu. I pięćdziesiąt jeden minut będziemy stać w korku, tak pokazują gogle. Góra też cała w korku, autostrada. Także wszystkie drogi są o tej porze zakorkowane. Najlepiej chyba wyjechać w środę z samego rana. Tam na szczycie łąki widać. Ciekawe, czy, czy tam ktoś mieszka i wypasa owce. Taka hala, jak to się mówi.
Tak internet, mamo, nie działa.
A my dalej stoimy w korku, kurwa, jeszcze godzina jazdy przed nami, dwadzieścia kilometrów zrobimy w godzinę. No to dlatego, że to miejsce jest komercyjne, kurwa, i często odwiedzane przez turystów, a zwłaszcza przy takiej pogodzie. Jeszcze jak są ostatnie podrygi lata, to niczego innego się nie można było spodziewać.
Dojechane. Parking zarąbany cały, dookoła parkingi wszystko zarąbane całe. Samochodami. Także miejsce komercyjne w chuj. Idziemy wjechać kolejką na samą górę Zugspitze. Tam jest kolejka. O, tak to wygląda. I tam po tych linach będziemy się wpieprzać na samą górę. I teraz kurwa pytanie, czy każdy ma majtki na zmianę. Kolejka linowa, Zugspitze. Linki grubości mojego pindola wciągają kurwa kolejeczkę na górę. Tam. Kurwa. Trochę się musieli ludzie namęczyć, kurwa. Ekstremalna robota, żeby na taką góreczkę, kurwa, zamontować taką windę. A jest bardzo fajnie. Idziemy dalej, kurwa. Trzeba się tam wbić. Tutaj ta bina się cały przez cała się przesuwa. Tak, bo ona wystartowała przed chwilą stąd ta kolejka i wróci tamtędy pewnie. I my będziemy tu z tej strony wsiadać, dlatego ta, to się przesuwa na bok teraz. Tak to wymyślili. O tu to może lepiej będzie widać, jak się przesuwa? Zajebiście. No kurde, piękna sprawa, nie? Wspaniale. A to już ja. I tak. Na dzieci, jaki koszt jest? Dzieci jedenaście euro, a dorośli sześćdziesiąt euro za wstęp, sześćdziesiąt jeden, razem sto czterdzieści cztery euro za wjazd na Zugspitze. No jest bardzo ładnie. Alpy. Tutaj mamy jezioro, które zamierzamy też tam iść sobie zwiedzić dzisiaj. No i tak jest. A teraz czekamy w kolejce na naszą kolejkę.
Ja wiem, lepiej by było chyba z tyłu popatrzeć na te widoki, co? No i lecimy na górę. Mnie już uszy zatyka, że tak powiem. Się ciśnienie zmienia.
Jak nie, jedziemy jeszcze dalej.
Uuu, to jest dobre. <laughs>
Teraz na dół, mówisz, że nie pojedziemy.
O wow.
Mamo, mnie nie trzymaj!
Nie no, te kołysanie to mi się flaki trochę przekręciły. Nie no, stąd jak się patrzy przez tą dziurę, to wam powiem, że jest tragedia, kurwa. Już jestem obsrany cały. Jesteśmy, kurwa, w chuj w powietrzu. Tu jest drabina, ktoś tu schodzi czasami coś zrobić po drabinie. Oh the fuck, oh shit.
Wychodzimy, Hubert, tam.
Dawaj majtki. Ile tu jest lodu, ja cię nie mogę, ale widok. Kurwa, no naprawdę warto. Przekozak. Magnes, no, to są magnes. Garmisch-Partenkirchen, kurwa. A? Co? O, <laughs> tu jest bancerz. Tu też masz magnesy tam? No różne są.
Tutaj są różne kamyki.
Ja bym ten wziął, Kacha, zobacz.
Tato, chodź tutaj, zobacz.
Aha.
Tutaj są chyba różne kamyki. Chodź tutaj. Tato,
Taki znalazłem.
chodź ze mną.
To weźmiemy może ten magnes. Idę z tobą, co tu jest jeszcze?
Chodźmy, tato. Patrz, tutaj są kamyki, tato, różne.
Kamyki są jeszcze.
Mhm. Patrz, patrz, ten wygląda jak kryształ.
Mam taki wziąłem, zobacz. No. Jak kryształ. Co to za kamień może być? No, różne są.
Mhm. I też są takie skrzyneczki.
No, krzyneczki, dużo jest takich. Koszuleczki są.
Tu jest
Na kawusie.
Plusiaczek.
rękawice.
Że sklep z pamiątkami, ale nic
Plusiaczek. Tak jest plusiaczek też.
Ubrania można też
ciekawego nie ma. Ubrania, okulary,
gogle.
Też są
gogle narciarskie. Nart tylko brakuje, bo na narty też jakieś kurtki toTamto, ale to stąd się raczej na nartach nie zjeżdża, tylko tam niżej chyba.
Podstawki do piwa i kubeczki. Bryloczki do kluczy jeszcze są jakieś z krzyżem taki. Bayern. Bayern Zugspitze dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza.
Zobacz te kubki.
No, takie przekrzywione. No, to akurat ktoś fajnie wymyślił. Na narty do Austrii. Patrzcie, jaki kurwa stok narciarski, wyjebany w kosmos po prostu. I tam jeszcze wyżej, aż na samą górę. Można się wbić. Oczywiście teraz nie ma wszędzie śniegu. Ale jest kurwa kozak tutaj na narty. Na pewno. <clears throat> Tutaj już kolejka austriacka. Na austriacką stronę Alp. Widzisz, Hubert?
Tam są
To już na Austria, tam są stoki narciarskie na dole. Zobacz, gdzie jest restauracja. Patrzcie, gdzie można zjeść coś. Ech, jednak kurtka potrzebna.
No.
<laughs> Stare wyciągi jeszcze, kurczę, że też były. Różne obrazy sprzed lat. Tu już kibelki. No i tu też jakiś ten sklep tylko. A tam dalej, jak pójdziemy? Wszystko historia miasta Gers, Garmisch-Partenkirchen, kurwa. O.
Co to jest?
No masakra, kurwa. Się budowało, kurde, kiedyś. Teraz się młodym nie chce pracować w ogóle. I też kolekcja kolejek. Górnicy coś tutaj wydobywali. A to co? Kardynał święcił.
Tutaj budowali jaskinię na o.
Tak się kiedyś spacerowało, a teraz się wjeżdża windą i się wchodzi po takich schodach, żeby sobie zobaczyć góry z góry. Kiedyś to był nie lada wyczyn, żeby się tu dostać. A przy dzisiejszej technologii... A, jest i w środku. Restauracja. Ale co, idziemy na zewnątrz? Odczuć tą temperaturę najpierw. Tak? No to chyba na górę. Na samą górę trzeba wejść. Chodźmy, zobaczymy, co jest na samej górze. A później się tu wrócimy. Trzeba zdjąć maski, pooddychać teraz górskim powietrzem. Hej! Idę tu najpierw zobaczyć. Nie jest tak zimno, bez przesady. Ale jest chłodno. Tam można sobie wejść, pyknąć zdjęcie na samym szczycie. Zugspitze. Tu jest wejście. Patrzcie, co się dzieje. Ludzie schodzą na kucaka stamtąd. Ja tam nie wchodzę. Co? Idziesz tam? To dawaj. Jest pięknie. Jest naprawdę wspaniale tutaj, kurwa. Patrzcie, co się dzieje. Wjeżdża się windą i taki kawałeczek tylko trzeba pokonać, żeby sobie pyknąć tam foteczkę na przykład. Ja to nie dam rady. Nawet za, nawet za to, że się zapłaciło te sześćdziesiąt jeden euro za wjazd, kurwa, to tam za chuja nie wejdę. Uff. A i tam jest na dole, tam można wejść. O, tutaj jest widać doskonale, jak gdzie jest wejście. No powiem ci, Hubert, że jest trochę wysoko, co?
Trochę.
Chciałem to jeziorko, myślałem, że ono jest takie małe, mówię, obejdziemy je, a ktoś rzucił pigułę. <laughs> Myślałem, że obejdziemy to jezioro, ale ono jest zbyt duże. No i tak to wygląda. Dokładnie jak na mapach Google'a. Szkoda, że tam od strony Austrii taka mgła jest i nie widać za bardzo, jak to do końca wygląda, ale tam chyba nic nie ma oprócz tego stoku narciarskiego takiego na wypasie. Jest pięknie, tam jakaś wioseczka. I tak to wyglądają Alpy.
Mi się aż flaki, które przewracają, jak ja patrzę na to, że oni tam wchodzą. Kiedyś bym weszedł bez problemu, ale dzisiaj to jest po prostu katastrofa. Mogę sobie takie ujęcie zrobić z tym samym szczytem. Tu jestem ja, a tu szczyt góry. O, a tam jest w dole. Nic nie widać. Słońce mnie razi. Ale tak jest. Naprawdę, jak patrzę w dół, to mi się flaki aż przewracają w żołądku. Kurwa, tak tu jest wysoko. Nie wiem, czy ile procent oddaje kamera, kurde, odda film z tego, co tu się dzieje. Ale to jest, kurwa, jakaś masakra. Jak tylko podejdę do barierki, to już mi się flaki, kurwa, przewracają w brzuchu.
Ja sah nicht schön aus als
Śnieg jest, Hubert. Zobacz, Lena chce śnieg. Zrób pigułę i rzuć tam na dół.
Nie.
Co nie? Rzucaj, dawaj, rzucamy. Ładuj tam na dół, zobaczymy, jak daleko poleci. Ja filmuję. O. Jak kogoś trafisz, to najwyżej dorzucaj.
A ja teraz, teraz moja kolej.
Uuu. Teraz ty, teraz ty. Uuu. Spadła na dół.
Więcej bierzemy pigu?
Chyba tam coś próbował na to.
Nie. Idziemy dalej zwiedzać, bo nie ma czasu, tu jest dużo do zwiedzania.
Dalej patrzcie.
Tak. Idziemy dalej patrzeć w każdą stronę.
Tak.
A wcale nie jest tak zimno, jak mówili. Zobacz, że tutaj jest normalnie, nie wiem, na dole było dwadzieścia stopni, tu jest może z dwa stopnie mniej, ale, ale słońce grzeje, nie? Jest fajnie ciepło.
I można też się pobawić.
Jest takie zimne powietrze tylko, nie? No jest gorąco normalnie.
Nie jest aż tak zimno, ale nie.
No właśnie. Kurtek żeśmy nabrali zimowych z domu, a tu wcale nie ma tragedii. Patrz jak...
Ładne to jezioro wygląda jak takie niebieskie, bajkowe takie.
No.
Nie wiem, czym śmierdzi.
No to ktoś do...
Żarciem. Tam też jeszcze jakiś taras widokowy. Przejdziemy się dookoła. To jest przekowe.
A mogę
Ja mam piłę.
No co tam?
Tato, dawaj.
A, zostałem właśnie obrzucony śniegiem. Tak, jeszcze rzut oka tu na tą stronę, co tutaj jest, bo tutaj też są różne tarasy na dole. Tak, tylko, tylko że tutaj już jest tylko taras na dole. No i tamte wyciągi narciarskie i, i to wszystko. No co, idziemy tam teraz zobaczyć? Mama coś tam znalazła. A, jest ten do patrzenia. Lena będzie patrzeć. O kurczę, tu fajnie też można sobie na drzewnie poleżeć, piwerko wypić jakieś.
No.
Tam jest jakaś budka, Huber, z tym.
No mamy takie...
Chyba.
Tu mam te, mamy takie coś z drewniany w szkole.
Ale mgła jest na austriacką stronę, może by było więcej coś widać. A oni muszą w Austrii tam zjechać, muszą do tego zjechać i jeszcze stamtąd tam na dół gdzieś. Czyli mają chyba daleko trochę. Nawet nie trochę, tylko sporo. Widać tam coś?
Nie.
Ale ludzie tam widzę pieszo chodzą też. Bardzo dużo ludzi tam piechotką widzę sobie chodzi. Patrzcie, aż tam są, na tamten taras. Tam cały rząd ludzików, nie wiem czy to będzie widać.
Są napisy.
Gdzieś tam sobie chodzą.
A ta są tu napisy, patrz. Ile która góra ma metrów tylko.
Tak?
Patrz, widać. I nazwy.
Jaki to kawał. Później, później stamtąd trzeba tam zjechać. A stamtąd jak się zjeżdża, też tam jest jakiś, też jest jakiś wyciąg i tam między górami też musi być kurwa fajnie.
No okej, to ja, ja...
Ale najlepiej to by to było przejść na piechotę, jejku.
Ale jesteś za mały.
Ale to już nie dla mnie chyba, za stary się czuję.
Cześć, mam dla ciebie.
Pokaż.
O, widzę.
O.
Trzy, siedem, siedem, cztery.
trzy siedem siedem cztery jakaś góra jest. Aha, a no rzeczywiście. Tylko że to zaparowało całe.
No. Ale da się trochę widzieć. I tam woda.
trzy cztery siedem trzy, trzysta siedemdziesiąt cztery, Wildspitze. trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt cztery metry. Nieźle, nieźle, nieźle. Ciekawe, czy coś będzie widać tutaj przez kamerę, raczej nic.